Hej, cześć. Mam takie wrażenie, że ten mój kanał jest e, taki do przesady e, ubóstwia i pochlebia medycynie w mm, Niemczech, więc dzisiaj powiem Wam, co mi się nie podoba u mnie e, w mojej pracy. Cześć, to ja Mariusz, a to jest e, mój kanał Lekarz z Niemiec. Pierwszy temat to transparentność, a mianowicie mm, czasami się mm, dzieją rzeczy i personel, mm, asystenci, też specjaliści dowiadują się o rzeczach, które planuje szpital, planuje oddział jako ostatni. Dla przykładu, jak pracowałem jako chirurg, byłem asystentem na chirurgii urazowej i gdzieś tak się mówiło, że szef odchodzi. Szef odchodzi, ale szef nic nie mówił, tak to krążyły plotki. I w końcu to było jakoś tak e, święta, e, dwudziestego trzeciego grudnia i kolega na raporcie zapytał, czy szef odchodzi, czy zostaje, a szef powiedział tak, odchodzę, dwudziestego siódmego grudnia jest mój ostatni dzień pracy. Więc o niektórych rzeczach nie mówi się wprost i mówi się jakoś, jest jakaś klauzula, na przykład szefowie nie mogą o niektórych decyzjach mówić i to jest czasami denerwujące. Druga rzecz, o to ten temat to poruszę jeszcze w osobnym odcinku, to jest sprawa centralnych klinik, a mianowicie taka podstawowa struktura administracyjna, czyli powiat, ma zazwyczaj co najmniej jeden szpital, bywa, że tych szpitali jest więcej. I u nas w naszym powiecie było swego czasu, chyba do dwa tysiące szesnastego roku, wyobraźcie sobie, pięć szpitali, więc zrobili optymalizację, zamknęli dwa szpitale, jeden w sumie mały szpitalik, ale świeżo wyremontowany, z bardzo dobrą renomą. Ustawili jeden centralny i dwa takie poboczne, czyli ta centralna klinika i zostały trzy. I w tym momencie, kiedy pracujesz w takim centralnym szpitalu, kumuluje się ta cała praca, kumulują się przypadki, jest większa efektywność, ale y, dla personelu to jest większe obciążenie pracą, większa ta Dichtigkeit, gęstość pracy. To na dłuższą metę prowadzi do wypalenia, niezadowolenia, do konfliktów, do burnoutów, też w skrajnych przypadkach do samobójstw i życiowych tragedii. I trzeci temat, który mnie denerwuje, to jest jakby zapatrzenie w własny system. Powiem Wam, byłem na takiej konferencji startupowej firm medycznych w Monachium i tam był przedstawiany jeden kraj, mianowicie Dania, i Niemcy się zachwycali, że w Danii mają pacjenci jeden numer, który odpowiedzialny jest za wszystko, też za ubezpieczenie, tak zwany PESEL, i to było wielkie wow, bo w Niemczech nie mamy PESEL-u. No ale o Polsce nikt nie mówi, a PESEL funkcjonuje tak jak i w Danii. To tyle. Pozdrawiam Was. Cześć, cześć.